A tu taka miejscowa i normalnie całkowicie inne miejsce niż tamte monety, powiem wam. A na tej miejscówie tutaj już wiersze dla dzieci wyłapałem. Takie D V D. Nie wiem, co to jest za D V D. D V D jakiej firmy? Nie ma. D V D player, zwykły jakiś D V D, ale jest, jest kabelek, jest wszystko, więc prawdopodobnie może zadziałać ten D V X. Nie wiem, jaki to D V X. E, ale dlaczego zacząłem kamerować? Tą torbę, myślałem, że coś będzie, ale nie, jakiś muł tam jest, prawda? Ale pod tą torbą, patrzcie, zaraz wam powiem, bo to muszę podważyć. Nóżka, czekaj. Eee, normalnie druga miejscowa, całkowicie inne miejsce. I patrzcie, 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 patrzcie. Co było na dnie. Znacie tego? Macie Lipina? Macie śmietnikowy artysta, znacie, ale Lipina? Jest Lipina w środku, patrzcie. Inny kontener i znowu i płyty, karty do gry, to co było w innym całkowicie, tam daleko w innym kontenerze było, tamte karty były. Polska, Kar-, karciuchy takie, nie wiem czy stare, nowe, fajne, fajne karty do gry, eleganckie. Z czym one są? Chyba z jakimiś miastami, też weźmiemy, ale patrzcie, tutaj zobaczyłem jedną monetkę, że była. Jedna moneta była, zobaczyłem. I zobaczcie co dalej. Pilot może być do D V D. I po jednej monecie, patrzcie, cały zbiór monet. A co to jest? Po jeden kamień dwa tysiące dziewiąty? Ząbkowicki. Kamieniec Ząbkowicki. Jeden kamień. Jeden kamień z kamieńca Ząbkowickiego. Masakra, dobra. I tutaj wiem, że widziałem euraki. pięć euro. Tu już nie brytyjskie, ale patrzcie, ile tego jest. Taka skarbonka się musiała chyba rozsypać, żeby to mi teraz nie przeważyło. Dobra, szybko to zbieramy. Patrzcie, ile euraków. Patrzcie, ile euraków leży na ziemi. Wszystko euro. A które roczniki? dwa tysiące... Kurde, nie wiem. pięć eurocentów. A, znacie mnie. Ja to wszystko muszę wyciągnąć teraz. Ja to wszystko muszę wyciągnąć. To leci. Tam mogą też być euraki, kurczę. To leci do góry. To leci też do góry. To trzeba wszystko po, poodsuwać, żebyśmy się do tych euraków spokojnie mogli dostać mogli, można było. Eee, dobra. I teraz możemy je, kurczę, na samym dnie, na samym dnie. A, pobawimy się z tym. Czy je, kurczę, jakoś na to odgarniemy, żeby nie babrać się, bo to samo dno jest jednak, kurczę. Samo otchłań rzeczywistości. No nie wiem, czy wszystko będę brał. To mur. Te euraki mi tak potrzebne, jak myślicie? Kurczę. Rękawiczka w aucie, no kurka, dobra, bierzemy te eurocenty, patrzcie, ile tego jest. Bierzemy te eurocenty, potem się wymyje.
O, patrzcie, jakie pajdy z eurocentuchów odchodzą. Pajdy z eurocentuchów odchodzą z tych hasioków. Normalnie wyrzucają na hasioki już pajdy eurocentuchów. Dobra. Tak, potem się wymyje, o. Tak będzie najlepiej, wiecie? Ja nie będę tu paznokci, bo potem się gdzieś, kurczę, coś paznokciem pod paznokcia wejdzie. Nie wiadomo ileś może być. O! Lituana, pa, dziewięćdziesiąty drugi. Latwijas, Republika. Latwia, czy Litwa? Litw-, litewskie też pieniądze są. Eurocenty, są też litewskie. Dobra, tu już weźmiemy, żeby za dużo tego mułu nie brać. Najwyżej ręce wymyję. <laughs> Też jest taka opcja. Kurczę, nic nie może się z... Recykling. No jeden grosz, kurczę, jeden grosz, jak, jak tu nie wziąć. Też bierzemy. I dobra, o, co to jeszcze? Pięć? Czego pięć? Jak tam po meczu wczoraj Polski? Dobry meczyk, nie? Stotinka dwa tysiące pięć, nie wiem. Jakieś dziwne waluty. <laughs> Nie ma nic już? Nie ma tam nic, nie ma tam nic. Nie ma. Tak robicie właśnie, widzicie? Musicie to dokładnie sprawdzić zawsze. Dokładnie. No i dobra, z tej miejscóweczki. Ła! Takie znaleziska, dosłownie takie znaleziska. Macie książka, macie D V D, macie pilot. Patrzcie, ile centuchów będzie euro. Teraz zobaczymy to, jak to wygląda w okazałości. To jest słoneczniczek, jabłuszko. O, tak to wygląda. Tyle pieniędzy było. Masakra. Co oni wyrzucają? Eurocenty, patrz. A tam normalnie te z, z tej król, królowa Elizabeth była. Dobra, to, to, wiecie, bajki biorę, bo dzisiaj mi pani powiedziała w księgarni, że chętnie bajki dla dzieci kupują od niej. Żebym przynosił bajki, także będę przynosił, D V D biorę też. Słuchajcie, wiecie jaką dzisiaj miałem przygodę? Ja wam powiem normalnie. Starą torebkę miałem. Ja mówię, a ona już jest ubrudzona, tak trochę pachnie e, starością, wyrzucam ją na hasiok. Poszedłem, wyrzuciłem na hasiok, rzuciłem, ona brzęknęła. Ja otwieram, patrzę, w kieszeni normalnie czterdzieści pięć złotych. <laughs> Ja nawet nie patrzyłem, a tam czterdzieści pięć złotych było. A, <laughs> normalnie zdziwko i szok i mega e, zadowolenie. Karta stałego klienta gdzie? Dobra, to jest GoSport. Dobra, to mnie nie interesuje. Co tu jeszcze mamy? Dobra, coś tu jest ciekawego dla śmietnikowych artystów.
Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. A tu coś jest? Nie, nie ma. Powiem wam, wiecie, sprawdzam, bo w tym miejscu, w tym miejscu znalazłem wtedy tych trzydzieści biżuterii, tych jesów. To właśnie w tym miejscu było. Potem też tu biżuterię wyrzucali. Słyszałem, że ktoś też znalazł biżuterię, dlatego e, maniakalnie oglądam ten hasiok, prawda? No dobra, bierzemy to, to wrzucamy, kurczę, powiem wam, że tam jeszcze może coś na dnie być. To nie jest tak powiedziane. To nie jest tak powiedziane. Dobra, bierzemy to i lecimy, i lecimy.